There's no better place here and now. We can lose our way and still be found.
Cześć, witam Was w nowym filmiku. Dzisiaj jest to haul zakupowy. Ostatnio mówiłam, że nie będę już nic kupowała. No wyszło jak zawsze. I do tego te wyprzedaże. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co udało mi się kupić w PEPCO, IKEA i Sinsayu, zapraszam Was do oglądania. <clears throat> Więc najpierw może zacznę od PEPCO, bo jest tego najmniej. Miałam jeszcze jedną zabawkę, no ale że dopiero teraz to nagrywam, to zabawki już nie mam, bo cieszy ona e, małą dziewczynkę. Pokażę Wam, kupiłam na wyprzedaży jeszcze jedną taką rzecz. Jest to świecznik. Kosztował on trzy złote. Przeceniony z pięciu. Jak mówię, tego już też używam. Więc taki to świecznik. Teraz pokażę, co kupiłam w IKEA. Oczywiście była to również jedna rzecz dla dziecka. Ależ dopiero teraz to nagrywam parę dni później. To ta zabawka też już jest w użyciu, więc pokażę Wam to, co mam na chwilę obecną. Taki zestaw naklejek dziewięćdziesięciu. To kosztowało chyba sześć złotych. Na jakieś słoiki, albo słoiki, albo nie wiem co. Takie naklejki, chyba jest biały, taki kremowy i czarny. Drugą rzeczą już nie dla mnie jest to kolorowanka. Ta kolorowanka ma bodajże trzydzieści metrów i kosztowała niecałe dziesięć złotych. Taka w rolce, coś takiego. Są jeszcze takie rolki y, czyste, bez żadnych nadruków. E, tutaj już pewnie było widać. E, mam kupiony taki dywanik. To również nie jest dla mnie. E, mam podobny. Kupiłam jakieś z trzy lata temu. Tylko że dłuższe włosie ja mam. A ten jest bardzo, bardzo milutki. I kosztował on cztery dyszki tylko, więc fajna cena. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to podam wymiary pięćdziesiąt pięć na osiemdziesiąt pięć centymetrów. Na stronie też to jest IKEA, więc możecie sobie luknąć. I ostatnią rzeczą, również nie dla mnie, jest serwetnik. Taki zwykły. Nie pamiętam, ile kosztował. Te rzeczy są dla mojej kuzynki. A czy ja coś kupiłam w IKEA? Kupiłam takie miśki za pięć złotych, ale to może Wam pokażę albo nie pokażę, zobaczymy, bo to jest na taką loterię charytatywną. Yy, I po prostu już czeka w tej paczce z tymi fantami na loterię. Yy. Tutaj mam jeszcze Trochę ubrań. Stwierdziłam, że deficyt swetrowy mam trochę. Więc pokażę Wam, jakie mi się udało kupić sweterki. Tutaj mam taki różowy z takim golfikiem. Kupiłam go za trzydzieści złotych, przeceniony z sześćdziesięciu, więc super. Nie będę już tego mierzyć, bo to nic fascynującego. Yy, tutaj mam jedną rzecz z H i M-u, zapomniałam. Taką zwykłą bluzę po domu, czy, czy nawet na podwórko, coś do ogródka porobić. Za szesnaście złotych. Przeceniona z czterdziestu. Także taki zwyklak. Następnie mam za dwie dyszki przecenione z trzydziestu. Taką zwykłą czarną bluzeczkę tutaj z przodu z koronką. O, taką koroneczkę ma. Dalej, również z Sinsayu za trzydzieści złotych z sześćdziesięciu. Kolejny sweterek. Ten jest taki dosyć, dosyć ciepły, gruby, porządny, z takim golfikiem. Wzięłam rozmiar sobie, a też w sumie S K, myślałam, że to była M K. Więc taki oto sweterek. Kolejny sweterek za trzydzieści złotych z siedemdziesięciu. Taki ze srebrną nitką. Taki zwykły. Mm, widzę teraz, że troszeczkę tył jest dłuższy od przodu. Takie tu ma rozcięcia właśnie. Pokazuję te rozcięcia. O, tu. Także też bardzo fajna cena. Tutaj taki przy szyi jest prosty. I ostatnim sweterkiem za dwadzieścia pięć złotych z pięćdziesięciu. Także też super deal. Dosyć ciepły. Taki super niebieski. Zwykły tutaj pod szyją. Tu jest klasyk. Prościutki, równiutki. Więc to jest ostatni sweterek. A jeżeli byście się chcieli zapytać, <laughs> to ten, co mam na sobie, jest również z Sinsaya. Ja go dostałam na święta, ale on chyba kosztował pięć dyszek, teraz chyba jest za cztery. Tutaj z taką koroneczką. Taki, o, długi rękawek. Klasyczny dół, już nie będę wstawać. I jeszcze pokażę Wam na taki bonusik. Dostałam dzisiaj dwie paczki z AliExpress, więc otworzę je tutaj z Wami. Co my tu mamy? O, słuchajcie. Nie wiem, do którego momentu udało mi się nagrać, bo musiałam na chwilę przerwać. Ale przyszły do mnie dwie gąbeczki do makijażu. Jeszcze z tej firmy nie miałam. O. Bodajże mam, nie wiem, czy dwie takie same?
O, jedna, ale brzydki kolor. Jak taka stara, zużyta. Nie, to jest jakiś inny kolor. Wzięłam sobie na próbę. O, ta jest już ładniejsza i ma trochę inny kształt. Patrzcie. Niby są bardzo, bardzo dobre. Postaram się link wkleić Wam w opisie do tej aukcji. Hmm. Nawet nie śmierdzą. I już odpakowałam. Drugą rzeczą jest kabel. Jeszcze otworzę. Jest to kabel do iPhone'a, bo taki mam telefon. O, tak wygląda. Bodajże on ma ile? Jest tutaj napisane? Tutaj nie, ale chyba jest metrowy, jakoś tak. Jeszcze z tej firmy nie miałam. Wydaje się bardzo ładny, porządny, ale ogólnie mam dużo kabli do iPhone'a z AliExpress. Jestem naprawdę zadowolona. Mogę Wam pokazać, tu mam... Tutaj mam nawet taki. I mam go już długo, długo, długo. I działa nadal. Jest bardzo długi, żebym miała go od kontaktu aż do łóżka. Nie pamiętam, ile on ma, ale zobaczcie. Jest naprawdę długi, z dwa metry chyba on ma. Także sobie użytkuję. Właśnie tego typu też mam kilka kabelków. No i to chyba byłoby wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Przepraszam Was za te kartony z tyłu, które pewnie widzicie w tle. Ale jestem, nie wiem, w trakcie przeprowadzki cały czas. I na razie tak to musi tutaj być, bo nie mam gdzie tego po prostu już trzymać. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie jakiś komentarz, łapkę do góry. Jeżeli słyszycie teraz jakieś samochody, to dlatego, że mieszkam przy ulicy. E, także no, niestety. Więc tak, wszystko już w tym filmiku. Pozdrawiam Was gorąco i zachęcam do zostawiania subskrypcji, jesteś, jeżeli jesteście tutaj nowi. No i miłego dnia, poranka, w zależności od kiedy to oglądacie. Trzymajcie się ciepło. Buziaki, pa pa! No właśnie, przypomniało mi się, że miałam Wam jeszcze pokazać te miśki. Niech Was nie zmyli ta torba, bo ja tutaj zbieram te rzeczy na tą licytację. O, właśnie, w Pepco jeszcze dokupiłam ostatnio te świeczki, które pokazałam, pokazywałam Wam w holu. Są to te dwie mniejsze wersje. I tutaj mam <clears throat> te rzeczy na tą loterię fantową charytatywną. O tych miśkach mówiłam z Ikei, one kosztują pięć złotych, dokupiłam jeszcze pięć. No i tutaj mam pełno tych rzeczy z Pepco na tą licytac-, licytację. E, czemu ja mówię licytację? Loterię fantową, no.
O, tutaj mam różne kolorowaneczki dla dzieci. Ja właśnie postawiłam na takie e, fanty dla dzieci. O, oprócz tych świeczek może. O, tutaj mam i pędzelki różne, i długopisy, i karty. I tutaj mam jeszcze dużo takich notesików różnych. Tam na dnie jeszcze różne rzeczy są. O, tu mam kolejne książeczki. I pokażę Wam jeszcze takie były fajne po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, bądź chyba po dwa złote. Takie kredy w kształcie rybek. Przepraszam, że szeleszczę. O, jeszcze farby mam. No naprawdę mnóstwo tych rzeczy tutaj jest, ale chciałam Wam pokazać. O, i taką jeszcze fajną kredę. Także mam kilka opakowań tych kred tutaj, tych kart. O, naprawdę dużo, dużo tego. Jeszcze tutaj trochę rzeczy dojdzie. O, pokażę Wam takie fajne długopisy. Z brokatem również mam. Także to na tyle. Nie będę Wam tutaj wszystkiego pokazywać, bo nie wiem, czy ktokolwiek jest zainteresowany taką tematyką. Trochę jeszcze przejrzałam. I wpadło jeszcze takie domino. Oraz tutaj mam całą torebkę męskich kosmetyków, perfumów, których tutaj w domu mam pełno. Wszystkie święta, każdy dostaje perfumy, po prostu nie nadążają faceci zużywać, więc taka siatka kosmetyków jeszcze od nas na loterię. O. Wiem, że jeszcze jedna z tutaj koleżanek YouTube'owych dzisiaj wysłała do mnie paczkę też na tą loterię z jakimiś drobiazgami, więc wyczekuję. No i wiem, że jeszcze dostanę od przynajmniej dwóch osób coś na loterię, ale już pewnie tego nie będę nagrywać, chyba że akurat będę nagrywała jakiś filmik, to Wam pokażę. A teraz to już naprawdę na dzisiaj wszystko. Trzymajcie się ciepło, buziaczki, pa pa!